No i mamy kolejny przepiękny poranek. Spójrzcie, a tu jakiemuś troglodycie przeszkadzał śmietnik. Ja pierdzielę. Wyrwany z kontekstu. Pięknie, co? No chyba, że aż tak spróchniał, że sam się urwał. Jak myślicie? No tak czy siak, niefajny widok. A my lecimy do naszego byczka Fernando. Zrobić kilka placów. A jak chce tak kupić Opela, to stoi taki Opel, panie, na sprzedaż. Opel Astra 1.4, 2009 rok, ble, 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 18 500 do nego. Także negocjuj to, dzwoń to, a ja lecę negocjować z placem zabaw, co by mnie oddał jak najwięcej pieniędzów. Pieniądze za las mi oddaj. <laughs> Dobra, słuchajcie, 2 dni przerwy w chodzeniu. Sobota, niedziela, czyli weekend. A więc co, nagubiły. Dzisiaj pewnie z 5 dych wpadnie. Taki jest plan. A wiecie, jak to z tymi planami bywa. No nieważne. Idziemy grabić. Ledwo zaczął i już spod huśtawki 30 groszy. Idziemy na fiflakowe miejsce. Spójrzmy, czy natrząchały tu pieniędzów w 2 dni. No patrz, nie robiły fiflaków tutaj przez weekend. O, brzydka pogoda była. Oho, będzie 50 groszy. 23, 24 sygnał. No fajno. W międzyczasie jeszcze dyszka wpadła. To już mamy razem ile? 90 groszy. Prawie zetka. O, patrzcie. <laughs> Nie, nie podrzuciłem sobie. Gołym okiem widzę złotówkę, widzicie? Spójrzcie i wy. Fajno. Czyli mamy złoty 90. Ale są jeszcze jakieś sygnały w tym miejscu. Aha, zrywka, ok. I tuż przy ławeczce jeszcze 3 złote, patrzcie. Czyli mamy 4,90. 10 gry i będzie 5 ziko. Bardzo mi się to podoba. Dobra, odkładamy sprzęta i robimy fiflaki, co? Dobra, jedziemy. 5 razy. Bardzo dobrze. Nie wiem, czy ostatnio zrobiłem 4. No tak czy siak dzisiaj jest 5 i coraz lepiej mi się to robi. Super. Ok, z kwotą 4,90 zmykamy na plac numer 2. Niedaleko. Nad Trynkę. Są my na placu nad Trynką. To co? Dostrugamy do dyszki tutaj. Będzie aż tak dobrze. Wiecie, że ja jestem wieczny optymista. Niepoprawny. Ale dobrze mi z tym. To, o czym myślisz, to przyciągasz, jak to mawiają.
Ja myślę teraz, żeby parę piątek przytulić. Uda się je przyciągnąć? Może się uda. W tym celu udajmy się pod huśtawki. Tyle warty mój optymizm. Patrzcie, nic, pusto. No to dupa lipa. A miało być tak pięknie. Ostatnia szansa to karuzelka. O, chyba 10 albo 20 groszy będzie. O, 20, czyli co? 5 ziko pękło. Dobre i to. A cóż to, 27 zrywka? Nie, nie zrywka, patrzcie państwo. Taka zawieszka. Nieduża. Znów jakaś taka korona czy coś. Jeszcze jedna zawieszka, 10 groszy, dziabąk z amelinium i z kwotą 5,20 lecę na plac numer 3. Jakbym pracował, to takie łażenie z wykrywaczem to byłby dla mnie reset po pracy, ale że nie pracuję, to jest to dla mnie zabawa. A propos resetu po pracy, to zapraszam Was na kanał Andrzeja. On tam pokazuje fajne rzeczy. Pszczółki, króliczki, gołębie i takie tam. A więc wbijajcie do Andrzeja. A ja tutaj przyszedłem nadziubać drobniaków. Jakiś taki sygnał. Owakiś 10 gry. No i patrzcie, robiły fiflaki, koziołki, matołki i tu w tym miejscu dorzucamy, mamy już jakieś 6,30 do tej pory. Dołożyłem jeszcze 60 groszy i kapsul od Wudencjusza i mam sygnał na 2 ziko tutaj. Proszę. 2 złote, przepięknej urody. Czyli co mamy? 6, 8 z groszami. Ja pierdzielę, prawie 9 ziko tak naprawdę. I nie Majdanem, i nie Dodą, bądź sobą i tylko sobą. Patrzcie, nie byłbym sobą, gdybym nie pozbierał szkła z tych placów. Masakra. A oprócz tego oczywiście to na kapsli. Dobra. Garść groszy, dziesiąteczka aluminiowa z PRL-u i trochę szkła. No i taki kolejny dziabąk. No tak czy siak, byliśmy na psiej sralni, a teraz co by się odchamić, to jedziemy pod teatr. Co wy na to? Są my na tyłach teatru. Lecimy na nasz obiekt numer 4. Cóż tu się zdarzy do jasnej cholery?
Mamy 9 z groszami, prawie 10. Podwoimy. Co zrobimy? Czy na 0 wrócimy? Dużo sygnałów nie kopię po prostu, wiecie, bo mi się nie chce. Taki mam kaprys. Może tak być, że mi się nie chce czasem kopnąć. Jakby co, to właśnie mi się nie chce kopać wszystkiego. Tak, tak, wiem, źle robię. Czasem mam tak, że... No nieważne. O, fiflakowe miejsce, może tu coś będzie. Zawsze coś było. Tym razem też są jakieś szajs monety. Jeden grosik. Kolejny szajs. I jeden grosik. I jeszcze jeden szajs. I jeszcze jeden grosik. I tak do usranej. I jeszcze jeden szajs. I czwarty grosik. <laughs> I tak można, wiecie, w nieskończoność. Teraz to już na pewno przekroczyli mi dyszkę, ale patrzcie na to. Jakieś dzieciątko zgubiło telefon. Ja pierdzielę. Czy on się uruchomi, panie, teraz? Trzeba będzie znaleźć. Oho, coś się uruchamia. Tam, słuchajcie, ogłoszenie na Spotted Grudziadz na Facebooku. Może ktoś się zgłosi po niego. Dobra, będę to rozkminiał w domu. Teraz lecimy dalej. Ależ te ptacy pięknie śpiewają. A my się napijmy bimberku. Lecę na kolejny plac, ale patrzę, jakiś cham pisze mi. Szkoda tylko, że śmieci i szkła wysypuje pan jako śmieci dla innych w ten sam piach. No masakra jest jakaś. Pokaż mi, gdzie wrzuciłem z powrotem w piach śmieci. Chodzi ci o tą skarpetkę, te zdechłe stworzenie? <laughs> Człowieku, ja nie będę zabierał takich gabarytów. Sam sobie sprzątaj takie rzeczy. To po pierwsze. Po drugie, pokaż mi na filmie, gdzie szkło wrzuciłem do piasku. No patrzcie, kurde. Przyjdzie ci taki cham i on ci powie, że ja wrzucam z powrotem śmieci. Nie no, po prostu aż się zagotowało we mnie. Usuwam takie komentarze, bo to nie na moje nerwy. To jest obiekt numer 5. Także podsumowując tą sytuację, widzicie, co by człowiek nie zrobił dobrego, to znajdzie się zawsze cham, który stwierdzi, że wiecie, że to jest niewystarczająco, on by zrobił to lepiej. Ja pierdzielę, że też ludziom się naprawdę nudzi w domach. On ci przylezie i będzie ci gadał, co ty robisz źle. A tymczasem jestem na placu, na którym te dzieciaki mnie zaatakowały, pamiętacie? Całe stado dzieciaków, co było. Wtedy uciekłem stąd, bo już po prostu tego było za wiele.
No dzisiaj jestem i na razie jest pusto. O, patrzcie, taki kubuś jest. I ja go po prostu zostawiam dla kogoś, wiecie? Taki jestem. A, widzisz? Widzisz, chamie? Nie wezmę go ze sobą, za karę. Nie no, zrobię to dla ciebie i wrzucę go do śmietnika. I ten papier też. Ale informuję cię, chamie, że ja tu nie jestem po to, żeby sprzątać po dzieciokach, tylko po to, żeby zbierać monety, szkła, kapsle i takie tam, bo to jest wykrywacz metali, a nie wykrywacz śmieci. Jeżeli się komuś wydaje, że ja tu będę od rana do wieczora siedział i sprzątał po wszystkich, to jest w mylnym błędzie. Za głęboki sygnał. Odpuszczam. Role mnie się pomylili. Ja tu powinienem przyjść z workiem i po tych placach biegać i sprzątać każdego śmieciucha, prawda? Wtedy byłoby cudnie, ale wtedy pewnie też komuś by się to nie spodobało. Coś by też tam wymyślili, że jest źle. Tak źle i tak niedobrze, panie, widzisz pan. Podniesiesz 90 śmieci, to jest dobrze, ale nie podniesiesz jednego, to już jest źle. Tak to działa. To tak jak z pomaganiem. 10 razy pomożesz, to jesteś super, ale raz nie pomóż, to już jesteś najgorszy bruk. No, nieważne. Tak to wygląda w skrócie. 10 groszy chyba tylko będzie. O panie, dobre i to. Chyba mnie zdekoncentrował ten komentarz. Karma wraca za karę, że nie podniosłem jednego śmiecia, to teraz nic nie mogę znaleźć. To jest kamień, to jakbyś pytał, ten biały. O, ale jest piąteczka. Jest dobrze. Patrz, to jest kamień. Żebyś się nie mówił, że zostawiłem w piachu. Także już jest dobrze, 15 ziko po 5 placach. Powiedz, że to będzie piątka. 30-31 sygnał. Tak, będzie piątka, widzisz? Także jest dobrze. To nagroda za to, że zakopuję śmieci z powrotem i te wszystkie szkła w piach wrzucam, wiesz? Masz odpowiedź. Widzisz, to jest ta twoja rzeczywistość. Widzisz, każdy ogląda ten film i widzi co innego. Ty widzisz po swojemu, że ja wrzucam z powrotem śmieci w piach dla innych. Tyle, żeś zrozumiał z tego. No brawo po prostu. Dziecioków znów się zeszło, ja zmykam, ale na spokojnie i tak skończyłem. I teraz sobie wyobraź ta, ile ja tu śmieci zostawiłem. Ile tego nie wyciągnąłem. No tak, bo ja to zostawiam w piasku dla innych. Jak już wiecie zapewne. No nieważne. Idę zrobić małe podsumowanie tych 5 obiektów. Przeszło 2 dychy pękli. No i wyszli takie dziabongi i 20 z groszami. Fajnie. Lecę dalej. Rzadko się tak dzieje, ale czasem się dzieje. Obiekt numer 6 oddał jednego grosza zaledwie. No i fajno.
Tak czy siak dwie dyszki są. My uciekamy dalej przed siebie. Jesteśmy na osiedlu Lotnisko. To pewnie zaraz spotkamy Piotrusia gdzieś tu w pobliżu, co? Wszystko wskazuje na to, że siódmy obiekt przywita nas dwuzłotówką. Tuż przy zjeżdżalni. Oczywiście, że tak. Pięknie. Super, czyli co, 22 ziko już mamy. Siódmy plac oddał jeszcze jakieś 30 parę groszy, a więc zmykamy na ósmy. I jak lotnisko to tylko z Piotrusiem, z Piotrusiem, la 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 la, la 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 la. Dzień dobry.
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 Właśnie z administratorami gadałem tu.
O, proszę.
<laughs> No.
I co żeś tam ugadał? Pogadałem sobie trochę z Pietrkiem, ale ja szybko wracam do roboty, bo wiecie, jak mnie Pietrek zaatakuje, to zawsze godzina nie moja.
Ty mnie tu nie wkopuj, bo mnie administratory oglądają czasami.
<laughs> O, widzisz.
Żeśmy w robocie gadali, nie?
No właśnie. Będzie, wiesz, po premii będziesz miał za gadanie w robocie.
Jo.
A ja mam 5 groszy, panie, kurczę. Na bogato dzisiaj. Oho, patrz to państwo. 20 groszy, świeżynka. Administratory, co mnie oglądata. Piotra szanujta, to dobry dzieciok jest. On bardzo mało gada tak naprawdę ze mną. A nawet jak gada, to pracuje. Także nie zabieraj tam mu premii. O, patrzcie, jak ciężko pracuje chłopak. O, mówiłem? O, jakąś wydmuszkę znalazł. Bo Piotrek ma podzielność uwagi. On potrafi ze mną gadać i jednocześnie pracować. Proszę mieć to na uwadze. W Legendzie podoba mi się to, że jest fajna reaktywność, dosyć szybka i skuteczna. Można sobie machać cewką dosyć ładnym tempem, a i tak nie ominiesz. Okej, ja sobie lecę zarejestrować żonę do fizjoterapeuty, bo jest taka potrzeba. Skorzystam tutaj z darmowego parkingu, jako że opłacam abonament na geotermii, to mam darmowy parking. Muszę wklepać tutaj, wiecie. Dzień dobry. Ja dzisiaj do fizjoterapeuty, kurczę, lecę. Słuchajcie, nie wiecie, jak tam do tego fizjo się długo czeka? Czy od razu można się jakoś umówić? Mhm. Nie wiesz? Dobra, dzięki. Okej. 40 groszy przytulene. I widzicie, są place, na których zbieram chętnie śmieci, bo jest ich niewiele. Ale są takie, które mnie po prostu zniechęcają, bo musiałem spędzić pół godziny, żeby posprzątać cały plac. A to nie moja rola.
Tam mogę pozbierać, wiecie, co nieco. Dochodzi 8:40. Powiedzmy, że zrobiłem 8 obiektów. Podliczę sobie na szybko i uciekam do domku. No i wyszło mi 24,60. Całkiem zacnie. A, miałem już skończyć, ale jeszcze mnie podkusiło coś przyjechać na jeszcze jeden obiekt. O panie, patrz ta, 30 groszy. Warto było przyjechać. Zobaczymy, co to nagubili. <laughs> Ja, wykrywacz metali, nie?
A ty ten? Aha.
Wiecie, tak się wygibają tutaj, wiesz, wyginają, to zawsze coś tam im wypadnie z kieszeni, nie?
O, a, pieniążki czy nie pieniążki?
Jo, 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 dokładnie.
No jo.
A tak jest sezon, to pan też chodzi na plażę gdzieś tam?
Tak, tak, plaże, wiesz, place zabaw takie tylko, wiesz.
Aha.
Czasami też nawet tak w wodzie ktoś zgubi, wiesz, obrączkę czy coś, to mu wyciągnę, nie?
To też wykuje? A to też wykuje?
Ale to do wody?
To tak, to ten jest też podwodny, wiesz, całego, jo, można go zanurzyć pod wodę i wtedy normalnie złoto, srebro, wszystko ci, wiesz, wy tego, no.
O. Weź sobie taki kup.
A ile tak coś kosztuje?
O panie, taki to 3000, nie? Ale już słuchaj, za półtora dostaniesz też taki podwodny, nie? To już też wszystko z nim znajdziesz, nie?
Do jakiej głębokości?
To zależy, wiesz, im większy przedmiot, no to mówię, to im większy przedmiot, tym większa głębokość, nie?
Ale nie, ale wiesz, mi chodzi o ziemię, nie?
Aha.
A z małą cewką to tam, wiesz, na parę centymetrów tylko i dlatego chodzę z małą cewką, nie? Bo ja tam nie chcę dołów kopać, nie?
Aha.
Za stary jestem, ile za leniwy, nie? <laughs> Żeby kopać doły.
Ja to widać, że pan jest taki leniwy.
Jo. <laughs> No patrz, kurczę.
A ja ci powiem, kiedyś nie musiałem mieć takiego wykrywacza, nie?
Jo.
Jak to dzieciak, nie? Robiło się zamki na piasku, nie?
No, no, no.
Ja patrzę, a tam taka keta.
No, można, pewnie, że tak.
Tak, bo lubią.
Się ma szczęście, to można znaleźć i na oko, nie?
Ale mówię naprawdę, nie?
Ja kiedyś byłam.
Się wypłaty nie mieli.
Jo, pewnie tak. <laughs> Miłego dzionka. Hej. No tak, dzisiaj nie mieli panie wypłaty, to nie nagubili. Taką informację zwrotną otrzymałem. No nic, ja sobie lecę. Chyba tym razem już do domu. Chyba że mnie coś podkusi, to jeszcze jeden plac zrobię. Jeden, jedyny, ostatni. O, ostatni. Okej, definitywnie kończę. 36 groszy i kapsel. Graj dalej. Ja lecę grać dalej. Ale już bez placów zabaw. Taka robota. Na spokojnie sobie wiedź pan. Mnie się nie spieszy.
Tak, słucham.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie iPhone'a zgubionego dzisiaj.
Dzień dobry.
Znaczy ja go dzisiaj znalazłem.
Tak, tak.
<laughs>
Oj, proszę pana, on zgubiony to był już wojenny.
No.
Nie powiem kiedy.
O proszę. No proszę.
No, ale bo on się znalazł gdzie? Koło teatru, na tym placu zabaw?
Dokładnie na tym placu zabaw koło teatru leżał sobie zakopany koło tej huśtawki takiej.
No.
<laughs> <laughs> I się zdziwiłem mocno.
Jen, to naprawdę, no miał pan szczęście, bo mąż też chodził z wykrywaczem, nic nie znalazł.
No. A proszę. Bo on przy samej konstrukcji leżał, a ja mam taką cewkę snajperkę, taką specjalną właśnie i dlatego znalazłem, nie?
Nic, no. A
Bo dawał sygnały od konstrukcji, dlatego mąż go pominął, nie?
Jezu, pewnie tak, ojej.
Dobra, to tak, jak się umawiamy, to ja go mogę oddać nawet dzisiaj, tylko musielibyście podjechać tutaj do mnie, najlepiej na Tarpno.
Dobrze, to wie pan co, bo mąż kończy koło 15:30 pracę, to on by prosto do pana podjechał.
Tak. Mhm. Dobra, nie ma problemu. To tylko proszę mi powiedzieć, o której konkretnie będzie, czy będzie dzwonił, czy jak.
Tak, to będzie dzwonił wtedy, najlepiej tak będzie, bo on tam musi jeszcze poodwozić ludzi, nie, także...
Dobra. Okej, to ja czekam. Nie ma problemu, to ja czekam wtedy, nie? Na kontakt.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
No to dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dzień dobry.
Czołem, Darek.
Paweł.
To jest to?
To będzie to chyba. Hello Kitty.
Tak. W takim stanie, w jakim go znalazłem, taki był zablokowany, ja go tam nie odblokowywałem, bo nie potrafiłem, nie próbowałem nawet. Tylko go, spoko, tylko go naładowałem, bo był rozładowany, nie?
No, wie pan co, że ja go szukałem tam. 3 dni go szukałem, nie? Już chodziłem po teatrze też tam, bo byłem.
No słyszałem właśnie, że ona mówiła, nie? Że tego. Ja. No dobra, słuchajcie, telefonik oddany, witam. Tak jak słyszeliście. Pan szczęśliwy. 140 połączeń nieodebranych miał. Także masakra. Kombinowali na wszystkie sposoby, żeby odzyskać, ale nie było łatwo. No nieważne. Jak go tylko znalazłem, od razu widzicie, zrobiłem akcję. Telefon jest z powrotem u siebie. Pan przy mnie go odblokował, pokazał. Także wszystko gra. Nie ma to tamto. Ale wam powiem lepszą ciekawostkę. Nie nagrywałem całej tej rozmowy, bo była dosyć długa. Pan twierdzi, że zgubili ten telefon w lany poniedziałek, a więc to kawałek czasu stąd, nie? A ja byłem przecież tam chyba ze 4 razy. I zobaczcie, mimo to nie znalazłem, bo to było przy samej konstrukcji. A dzisiaj widzicie, no chyba, że ktoś go znalazł, później miał wyrzuty sumienia i podrzucił z powrotem, bo to aż dziwne, że go przedtem nie znalazłem. No tak czy siak, nieważne. Ważne, że cała sprawa skończyła się tak, jak należy.